Cześć, witam na kanale Niezdecydowanego Multihobbysty, a dzisiaj kopalnia szafirów, otwieramy własną kopalnię. Em, taka mała informacja na wstępie, wyjeżdżam na tydzień, także odcinki będą w środę i soboty, ale wasze komentarze będą z ostatniego z odcinka, czyli trzydziestego ósmego, przez trzy kolejne odcinki będą brane tylko stamtąd. Także dopiero na, w czterdziestym pierwszym podawajcie swoje propozycje, tam stamtąd będę brał, a my już zaczynamy z nową zdrapką, która ukazała się dzisiaj. Znajdź rubin pod warstwą ścieralną i wygraj przypisaną do niego kwotę. Można wygrać właśnie tyle. Mi by wystarczyło co najmniej dziesięć złotych. Byłoby fajnie, a najlepiej siedemdziesiąt pięć tysięcy. Dobra, to co? Zaczynamy, szukamy rubinka. Złoto. Pociąg ze złotem, banknoty. Jest i rubinek, jest rubinek. I lecimy dalej. A tutaj jest... O, jest i kolejny rubinek, czyli szczęśliwa ta zdrapka jest. Pierwsza. Może to będzie jakaś do... O, jest i kolejny rubinek. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. I może jeszcze jeden? I jeszcze jeden. Proszę bardzo, jeszcze jeden rubinek. Kurczę, nasza kopalnia dobrze działa. To co, lecimy. Tutaj już było widać, że cztery złote, ale dobra. Czwóreczka dla nas jest. Kolejna tutaj. Dwa złote. Tutaj. Dwa złote. I w ostatnim pewnie też będzie dwa złote. Tak, tak jak się spodziewałem. Bardzo fajnie się zaczęło. dziesięć złotych dla nas. Tak jak mówiłem, chciałbym minimum dziesięć, mam dziesięć. Bardzo miło. Od pierwszej zdrapki. Lecimy dalej. Szukamy rubinka. Mamy tutaj worek, portfel, banknoty, naszyjnik, telefon, monety, jacht i trofeum. Czyli ta zdrapka nie jest wygrana. Lecimy z kolejną. No, no, no. Szukam, szukam. Jest. Jest i jacht. Bank. Banknoty. Safe. Moneta. Portfel. Pierścionek i, i telefon. I telefon, czyli nic. Lecimy z kolejną zdrapeczką. Safe. Bank. Karta. U, korona.
Pierścionek. Telefon. I trofeum. A nie, jeszcze, jeszcze tutaj. I jacht. Czyli co? Też nic. W sumie nie ma się czego spodziewać. Jedna zdrapka była wygrana, to teraz seria przegranych. Ale co? Lecimy z kolejną, już ostatnią dzisiaj. Naszyjnik. Byłoby miło, gdyby jeszcze przynajmniej jeden rubinek był. Tak, żeby nie, nie zwróciło się tylko, a żebyśmy coś dodali do naszego stanu konta, które i tak już jest dużo na minusie. Worek z eurasami. Teczka. I co? I ostatnie. To niestety nie jest rubin, to jest trofeum. Także tak wygląda dzisiaj dziesięć złotych w jednej kopalni. No, nie jest źle, przynajmniej się zwróciło. Ja, ja jestem zadowolony z tego, że się zwróciło przynajmniej. Dobra, także tutaj będą statystyki. I co? Zapraszam na kolejny odcinek w następną, no, środę i w sobotę. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć.